Tylko nie mówcie mu, że to wojna. Na granicznej planecie Rawok 3 życie toczyło się wolno i bez rozgłosu. Była to kolonia rolnicza, gdzie większość ludzi zajmowała się uprawą alg wodnych, a jedyną rozrywką były wieczorne transmisje Halo z Ziemi. Do czasu. Pewnego poranka niebo pociemniało. W atmosferę planety weszła flota Imperium Tyrkan, znana w całej galaktyce z brutalności, dyscypliny i jednostek bojowych, które trenowano w komorach grawitacyjnych z ciśnieniem dziesięciokrotnie wyższym niż ziemskie. Dla nich to nie była wojna, to była egzekucja. Władze kolonii wysłały sygnał SOS do Najwyższej Rady Ludzkiej. Prosiły o natychmiastowe wsparcie militarne, baterie orbitalne, meshi bojowe, cokolwiek. Przez pierwsze godziny cisza, a potem odpowiedź. Wysłaliśmy jednostkę specjalną. ETA 3 godziny. Przygotujcie się. Mieszkańcy Rawok 3 zebrali się na lądowisku. W napięciu patrzyli w niebo. Oczekiwali fregaty, czołgu kroczącego, może nawet jednego z legendarnych rycerzy grawitacyjnych. Zamiast tego z chmur wypadł zdezelowany statek serwisowy, oznaczony numerem ZK-408G i logo dawno już zlikwidowanego konsorcjum naprawczego. Maszyna stękała, dymiła i zakołysała się przy lądowaniu, zgniatając stojak z radarami. Wysiadł z niej człowiek. Średniego wzrostu, łysy, z brodą jak druciana szczotka. W jednej ręce trzymał metalową skrzynkę z narzędziami, w drugiej – kanapkę. Miał na sobie brudną, niezasuwaną do końca bluzę roboczą z naszywką Borys Świder, dział techniczny. Spojrzał na tłum ludzi zdezorientowanych, przerażonych, milczących. Gdzie macie te pieprzone generatory? Zapytał z pełną powagą. Bo śmierdzi zwarciem. Władze kolonii próbowały go zatrzymać. Panie Świder, to chyba pomyłka. Czekamy na jednostkę wojskową, nie technika. A ja czekam, aż przestaniecie paplać i pokażecie, co się tu zesrało, odparł bez emocji, otwierając skrzynkę i wyciągając wielki klucz nasadowy. Ale napastnicy to Tyrkanie. Mają pancerze z żywego metalu, neurobroń, plazmowe ostrza. A ja mam klucz 36, taśmę izolacyjną i 30 lat doświadczenia. W czym mają przewagę? Zaczął od infrastruktury energetycznej. W ciągu godziny uruchomił stare pole zakłócające, które przez lata było uznane za nienaprawialne. Potem rozłożył terminal komunikacyjny i skleił z jego części system wczesnego ostrzegania. Z nieużywanego droida serwisowego zbudował samobieżną minę. Kiedy dowódca kolonii zapytał, jak to możliwe, że robi to wszystko bez schematów, Borys wzruszył ramionami. Jak coś nie działa, to znaczy, że można to jeszcze naprawić. Jak działa, to znaczy, że już niedługo się zepsuje. Taka filozofia. W tym samym czasie pierwszy oddział Tyrkanów wylądował w strefie zachodniej. Rozpoczęli czyszczenie terenu.
Ich skanery wychwyciły sygnały cieplne, myśleli, że to broń. To były stare droidy czyszczące, które Borys podłączył do reaktorów i zaprogramował na agresywną dezynfekcję. Jeden z Tyrkanów próbował je zatrzymać, wybuchł razem z całym sektorem. Wieczorem, gdy planeta Rawok 3 powinna już płonąć, a ludzie być zniewoleni, Borys siedział w baraku z kubkiem kawy i śrubokrętem w zębach. Wokół niego kręciły się trzy przerobione drony, które właśnie nazwał. Ty jesteś Heniu, ty Wiesia, a ty, no nie wiem, ty będziesz książę. Bo masz szczotkę z tyłu. Nagle z radiostacji odezwał się głos. Tu plutonowy Maltren z trzeciego oddziału Tyrkan. Wzywamy wsparcie. Wróg używa nieznanej technologii. Nasza broń nie działa. Powtarzam, nasza broń nie działa. W sztabie Imperium zapadła cisza. Ilu ich tam jest? Zapytał głównodowodzący. Jeden. Ile jednostek bojowych? Żadnej. Tylko coś, co wygląda jak człowiek z narzędziami. I mówi po ludzku, ale zachowuje się jak coś gorszego. Jakieś imię. Przechwyciliśmy jedną transmisję lokalną. Podobno. Borys. Następnego dnia na orbitę Rawok 3 wszedł krążownik flagowy Tyrkanów. Dowódca wydał rozkaz. Zniszczyć wszystko. Bez lądowania. Żadnych gier. Ale gdy tylko otworzyli włazy bojowe, system rakietowy zaciął się. Ogień powrócił do wnętrza. Dlaczego? Bo Borys zhakował ich zasilanie przez zewnętrzny port serwisowy. Port, o którym nikt już nie pamiętał, ale który wystawał brzydko i aż prosił się, żeby go oczyścić. Rozdział kończy się sceną, gdy Borys wraca do swojej kapsuły i odkłada klucz na półkę. W tle błyskają eksplozje. Mówiłem, żeby mi nie mówić, że to wojna. Mruczy, siadając ciężko. Bo jak wojna, to mi się przełączają bezpieczniki. To nie klucz. To przedłużenie jego osobowości. Kiedy Rawok 3 o poranku znów zatonęło w mlecznej mgle i popiele po wczorajszych eksplozjach, kolonia wyglądała jak po przejściu burzy, która ominęła wszystkie budynki, ale wypaliła dumę najeźdźcy. Tyrkanie nie rozumieli, jak to możliwe, że poniesieli porażkę nie w walce z armią, lecz z chaosem generowanym przez człowieka z narzędziami. Borys spał w warsztacie na ławce, przykryty płachtą ochronną, a jego trzy przerobione droidy, Heniu, Wiesia i Książę właśnie kończyły czyszczenie filtrów powietrza i konstruowały coś, co wyglądało jak miotacz płomieni zrobiony z dwóch czajników i silnika od drona kuriera. Ej, mruknął Borys, zrywając się nagle. Kto ruszał moją taśmę izolacyjną? Książę zatrzymał się i pokazał na Wiesię. Wiesia zaterkotała w proteście, ale Borys już jej nie słuchał. Wstał, napił się zimnej kawy i sięgnął po swój niezawodny klucz 36.
To nie był zwykły klucz. Od lat nie rozstawał się z nim nawet na moment. Był obtłuczony, ciężki, z wgnieceniem po tym, jak uderzył kiedyś generator impulsowy na stacji Mars 6 i naprawił go przez zastraszenie. Tymczasem w centrum dowodzenia Tyrkan oficerowie analizowali zapisy z dronów. On nie walczy, mówił jeden z nich. On modyfikuje wszystko, co dotknie. Systemy bezpieczeństwa, zasilanie, nasze czujniki. To niemożliwe. To nie jest inżynier frontowy, to cywil. A jednak nasze jednostki eksplodują po wejściu w kontakt z jego droidami. Mówiąc precyzyjnie, z czymkolwiek, co przeszło przez jego ręce. Dowództwo podjęło decyzję wysłać elitarny oddział zwiadowczy. Trzy zespoły specjalne, opancerzone, z neuroosłonami i autonomicznymi interfejsami. Zadanie: eliminacja celu Borys, żywego lub martwego. Najlepiej martwego. Nie wiedzieli, że Borys już o nich wiedział. Kira, nie Sokół, lecz przerobiony system monitoringu radarowego, który Borys nazwał tak z nostalgii, wykrył ich, zanim jeszcze opuścili lądownik. Mamy gości, mruknął mechanik, nakładając rękawice robocze i zerkając na Wiesie. Czas pokazać, jak wygląda prawdziwa konserwacja zapobiegawcza. Zamiast się bronić, Borys otworzył im drzwi. Oddziały Tyrkan wkroczyły do kolonii ostrożnie, ich skanery działały bez zarzutu do czasu. Na wysokości centralnego placu wszystkie zaczęły pokazywać fałszywe odczyty. Wysoka temperatura, promieniowanie, aktywność jądrowa. Kiedy drużyny rozproszyły się w poszukiwaniu źródła, uderzył. Nie bronią. Syreną. System nagłośnienia kolonii, podpięty do wzmacniacza częstotliwości neuroaktywnej, zaczął emitować zakodowane zakłócenia, które przeciążały systemy stabilizujące egzoszkielety Tyrkanów. Ich zbroje zaczęły się trząść, niektóre opadły bezwładnie, inne przewróciły się same. A wtedy z kanalizacji wyleciała Wiesia z ognistym językiem zrobionym z rury gazowej. Tylko jeden z Tyrkanów przetrwał. Dowódca zespołu. Trafił do warsztatu, gdzie zastał Borysa pochylonego nad rozkręconym replikatorem jedzenia. To ty? Zapytał przez zaciśnięte zęby. Ty jeden. Ja jeden, cztery śrubki i tańszy zestaw do spawania, odpowiedział Borys bez podnoszenia głowy. Czego chcesz? Jesteś bronią. Borys spojrzał na niego jak na idiotę. Nie jestem bronią. Jestem konsekwencją ignorowania zaleceń technicznych. Tyrkan wyciągnął broń. Ale zanim zdążył strzelić, Heniu zrzucił mu na głowę sprężarkę z sufitu. Zgasło światło. Po wszystkim mieszkańcy Rawok 3 chcieli zorganizować święto. Borys, musimy to uczcić. Mówili. Jesteś bohaterem. Ale Borys tylko westchnął i machnął kluczem. Bohater to ten, kto potrafi nie zepsuć ekspresu do kawy.
A ja tylko robię porządek po cudzych błędach. Potem odwrócił się, zdjął rękawice, spojrzał w niebo i dodał. I obawiam się, że następni będą gorsi. I miał rację. W przestrzeni nad Rawok 3 zmaterializował się nowy sygnał. Okręt flagowy Walnur, generała Tarekanoona postrachu sektorów zewnętrznych. A jego pierwszy rozkaz brzmiał: znaleźć go i złamać wszystko, co naprawił. Niebezpieczne rzeczy dzieją się, gdy wkurzysz kogoś, kto zna każdy kabel. Generał Tareknun nie był typowym dowódcą. Nie krzyczał. Nie rzucał rozkazami. Kiedy coś szło nie po jego myśli, po prostu likwidował wszystko, co to powodowało. Metodycznie, skutecznie, bezwzględnie. Był żywą legendą walteriańskiej armii, istotą z metalowym szkieletem i organicznym pancerzem, który sam regenerował się po każdej bitwie. Niszczył planety z zimną logiką i matematyczną precyzją. Ale teraz coś go wyprowadzało z równowagi. Nie był to generał ludzki. Nie była to superbroń. Był to mechanik. Z kluczem. I problem z przewodami. Okręt Walnur zbliżał się do Rawok 3, kiedy systemy wykryły zakłócenia. Stare satelity komunikacyjne planety, wcześniej uznane za złom, zaczęły nadawać sygnał w kierunku okrętu. Nieszyfrowany. Prosty. Jeśli dotknięcie planety, zgłoszę was do gwarancji. Tarek zmrużył oczy. To nie był żart. To był policzek. Postanowił, że nie zniszczy planety z orbity. Wyląduje osobiście. I weźmie to coś Borysa żywcem. Tymczasem na Rawok 3 Borys kończył przeróbkę kombajnu rolniczego na maszynę wielozadaniową klasy bojowo-serwisowej. Wiesia, podaj mi spawarkę. Nie, nie tę. Tę drugą. Tę, co ma rączkę jak u chomika. Mruknął, nie odrywając wzroku od silnika. Heniu, zamontuj czujnik ciepła z lodówki. Przyda się do wykrywania tych opancerzonych mięczaków. Mieszkańcy kolonii już się nie wtrącali. Widzieli, co się stało ostatnio, gdy próbowali pomóc, dwóch spaliło brwi, jeden oślepł tymczasowo od światła z reakcji chemicznej, której Borys nawet nie nazwał. Wiedzieli jedno, jak Borys się denerwuje i gada sam do siebie, to lepiej nie przeszkadzać. Wieczorem sygnał alarmowy się aktywował. Nad planetą pojawił się cień. Krążownik klasy Walnur, czarny, wydłużony, z wieżami sensorów i uzbrojenia, które obracały się cicho jak drapieżnik czający się do skoku. Borys wziął głęboki wdech. Czyli jednak przyjechali. Co robimy? Zapytała cicho kobieta z kolonii. Ja. Rzucił. Nic. Oni coś zrobią. A ja to naprawię. Po swojemu. Walteriańskie kapsuły desantowe wylądowały dokładnie w miejscu, gdzie Borys wcześniej wyznaczył strefę obserwacji termicznej A.
Nie było tam żadnych ludzi. Były tylko słoneczniki. Wysokie, metaliczne, z czujnikami w środku. Każdy z nich podłączony do min magnetycznych umieszczonych w ziemi. Kiedy pierwszy oddział wszedł w pole, eksplozja. Kiedy drugi próbował obejść, zagubił się w dymie i wpadł do starej piwnicy przekształconej w pułapkę grawitacyjną. A kiedy trzeci próbował się wycofać, z nieba spadł książę, przerobiony dran wyposażony w silnik od piły przemysłowej. Na mostku Walnura generał Tarek zaciskał zęby. Wstał. Zdjął płaszcz dowódcy. Podszedł do terminala i osobiście aktywował protokół Nexus Zero, zdalne przejęcie wszystkich systemów energetycznych planety, użycie fal neurozakłócających i dezaktywacja każdego urządzenia opartego na logice kwantowej. I to był błąd. Bo Borys, widząc, co się święci, już wcześniej zainstalował swoje własne zabezpieczenia. Kiedy Nexus Zero uderzył w powierzchnię Rawok 3, zamiast wyłączyć urządzenia, aktywował tryb awaryjnej samoobrony. Stare szafy z agregatami zaczęły wyć. Pralki ruszyły z miejsca. Lodówki zaczęły poruszać się na silniczkach i otwierać drzwiczki jak szczęki. Replikator jedzenia pluł gorącą zupą w każdym kierunku. Borys tylko siedział na daszku warsztatu, pił zimną herbatę i patrzył. I co, głupio wam? Mruknął w stronę nieba. Wtedy sam Tarek zszedł na powierzchnię. Miał ponad 2 metry wzrostu, pancerz z adaptacyjnych włókien, broń zintegrowaną z kośćmi i wzrok, który zabijał ciszą. Borys spojrzał na niego z góry i splunął w bok. Ty jesteś tym waszym generałem. Tak. A ty? Jesteś zagrożeniem numer 1 dla porządku galaktycznego. Tylko dlatego, że wiecie mniej o kablach niż kura o filozofii. Zgubiłeś się w czasie, człowieku. To nie twoja era. Moja. Moja to była wtedy, gdy wszystko działało bez potrzeby aktualizacji co 3 godziny. Tarek rzucił się do ataku. Ale Borys nie walczył. Uniknął. Odbił się. Wciągnął przeciwnika w pułapkę złożoną z przewodów pod napięciem. A potem kluczem 36 uderzył go dokładnie w miejsce, gdzie biegnie główny interfejs pancerza z układem nerwowym. Znał ten model. Naprawiał go kiedyś w bazie na Gliese 4. Wiedział, gdzie boli. Tarek padł na kolano. Z sykiem. Z pianą na ustach. Nauczka, wysapał Borys, że jak coś działa, to się tego nie rusza. Rozdział kończy się, gdy mieszkańcy Rawok 3 zbierają pozostałości po walce. A Borys w warsztacie siedzi już nad nowym projektem, zasilanym z resztek systemu Walnura. Na stole widnieje plan, mobilna platforma naprawczo-taktyczna, Grażyna 2.0.
Definicja wojny według Borysa. Okręt flagowy Walnur, pozbawiony funkcji dowódcy, dryfował bezładnie w atmosferze Rawok 3. Systemy wewnętrzne walczyły o przywrócenie kontroli, ale każdy protokół obronny był przejęty przez dziwne, niedokumentowane pliki, podpisane Świder Update V1.3. Borys nie czekał, aż Imperium się pozbiera. Wiedział, że wrócą. Wiedział też, że skoro już ich wkurzył, to nie przestaną, chyba że sam przyjdzie do nich. Wojenki wojenkami, ale jak sam czegoś nie naprawisz, to nikt ci nie pomoże, mruknął, podłączając swój terminal do rdzenia odzyskanego z kapsuły desantowej. Grażyna 2.0, nowa wersja jego hybrydowej platformy wielozadaniowej, właśnie kończyła się konfigurować. Uzbrojona w podwójne ramiona serwisowe, silnik z kombajnu, kolce elektromagnetyczne i głośnik z radiem z lat 70. Plan był prosty. Dolecieć na Waltor, planetę komendę Imperium, ukrytą pod warstwą interferencji psionicznej, i zinfiltrować jej systemy wewnętrzne. Ale nie przez front, nie przez wojskowe procedury. Przez kanały techniczne. Bo jeśli ktoś znał instalacje zabezpieczające Imperium, to był to mechanik, który przez 4 dekady naprawiał rzeczy, które nikt nie mógł. Lot nie był łatwy. Borys użył odzyskanego promu zwiadowczego i ręcznie przeprogramował jego sygnaturę rozpoznawczą, podszywając się pod ekipę remontową z planety Żarkhun. Po wylądowaniu nikt nawet nie zapytał, kim jest. Bo kto by podejrzewał niepozornego, zmęczonego faceta w brudnym kombinezonie, ciągnącego za sobą skrzynkę narzędzi. Dzień dobry, powiedział do pierwszego wartownika. Przysłali mnie z głównego. Mieliście zgłoszenie o zwarciu w rdzeniu zasilania. Ale nie zgłaszaliśmy niczego. A to ciekawe, westchnął Borys. Bo mi się system nie psuje sam z siebie, chyba że coś się zjarało tak, że czujniki nie zdążyły tego załapać. Chcesz ryzykować? Twój cmentarz. Wartownik go przepuścił. Wewnątrz Waltor było sterylnie i zimno. Korytarze paczniały syntetykiem i ozonem. Co kilkanaście metrów kamery, drony, czujniki. Ale Borys miał swój sposób. Jego stara bluza robocza zawierała siatkę zakłócającą, zrobioną z folii aluminiowej, srebrnej taśmy i resztek antyradiacyjnego parasola. Kiedy zbliżył się do głównego rdzenia komunikacyjnego, usiadł przy jednej ze skrzynek rozdzielczych i zaczął ją czyścić ściereczką, gwizdając przy tym melodię z serialu Strażnicy Sfery.
Co pan robi? Zapytał technik Imperium. Zwalczam rdzę. A rdza, kolego, to najgorszy wróg twoich przewodów. Utrata napięcia, sygnału, potem bum. I po systemie. Borys wyjął z kieszeni klucz. Chcesz, żebym pokazał na przykładzie? Technik się wycofał. Kiedy już miał dostęp do panelu zarządzającego podsiecią psioniczną, zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Wgrał do niej wirusa. Ale nie cyfrowego. To była symulacja chaosu serwisowego, algorytm, który powodował, że każde urządzenie zaczynało się samodiagnozować, żądać przeglądów, restartów, testów. Cała infrastruktura Valtor zaczęła panikować. Drzwi przestały się zamykać, windy zaczęły jeździć w górę i w dół bez celu, zasilanie zaczęło się rozkładać nierównomiernie. Drony medyczne zaczęły wystawiać błędne diagnozy. Borys, obserwując to na monitorze, tylko westchnął. Tyle kabli, a żadnego serca. W tym czasie Rada Galaktyczna przechwyciła transmisję awaryjną z wnętrza planety Valtor. Obiekt serwisowy zidentyfikowany jako priorytet zagrożenia. Nazwa: Borys. Status: nieprzewidywalny. Prosimy o anulowanie wszystkich protokołów bojowych. Potrzebujemy technika. Ostatnia scena rozdziału. Borys stoi w centrum reaktora. Wokół niego wszystko się iskrzy. Alarmy wyją. Z sufitu cieknie plazma. On wyciąga kanapkę, gryzie ją powoli i mówi. To nie wojna. To generalny przegląd. Ziemia nie wysyła wojsk. Wysyła kogoś gorszego. Na Valtor zapanował chaos. Nie ten spektakularny, z ogniem i wybuchami, lecz cichy, niewidzialny i jeszcze groźniejszy, systemowy. Borys Świder, oficjalnie techniczny niezależny, nie tylko unieszkodliwił rdzeń operacyjny planety Komendy, ale przestawił ją w tryb diagnostyczny, przez co cała infrastruktura wojskowa zaczęła się sama wyłączać i restartować. W sztabie Imperium nikt nie wiedział, jak reagować. Żaden generał nie przewidział, że przeciwnik nie będzie walczył, tylko naprawiał wszystko źle. Co mamy robić? Krzyczał jeden z oficerów sztabowych. Nasze systemy obronne analizują własne raporty. Nasze satelity wykonują skan same siebie. Przecież to sabotaż. To nie sabotaż, odpowiedział dowódca Valtor, już blady. To serwis. Borys tymczasem nie cieszył się z bałaganu. On po prostu robił swoje. W dolnych sekcjach Valtor, razem z Grażyną 2.0 i wiernymi droidami Heniem, Wiesią i Księciem, przebudowywał starą stację transmisyjną na coś zupełnie nowego, wzmacniacz komunikacyjny do użytku bojowego, który potrafił emitować zakłócenia o częstotliwościach wpływających na biomechaniczne układy Walterian. Wystarczy, że będzie buczało, Resztę zrobi ich własna paranoja, mruknął, mocując zębatkę od windy w miejsce talerza rezonansowego. Ziemia, choć z opóźnieniem, odebrała sygnał od Borysa. Wysłano oficjalny komunikat. Potwierdzamy. Jednostka Świder aktywna. Status niestandardowy. Prosimy nie przeszkadzać. To wystarczyło. W tym samym czasie inne kolonie zaczęły się buntować. Widząc, że największy bastion Imperium może zostać zneutralizowany przez człowieka z kluczem i bez broni, rozesłały własne transmisje. Nie potrzebujemy floty. Potrzebujemy jednego z nich. Waltor rozpoczęło kontratak. Zdesperowani technomagowie Imperium aktywowali starożytny system obrony, symetrię mocy, czyli autonomiczny mechanizm równoważenia zagrożenia. Problem polegał na tym, że system był tak stary, że jego interfejs miał niekompatybilne wtyczki. A kto miał do nich przejściówkę? Borys. Wyciągnął ją z kieszeni. Oblepioną kurzem, lekko zardzewiałą, ale działającą. Tego już chyba nawet w muzeum nie mają, powiedział, podpinając wtyk. A ja mam dwie. Gdy symetria zaczęła się uruchamiać, zarejestrowała obecność Borysa jako element naprawczy i oddała mu kontrolę. W tym momencie cała Waltor, planety, okręty, drony i stacje przekaźnikowe otrzymała jeden rozkaz. Tryb testu konserwacyjnego. Rozpocznij procedury czyszczenia systemów bojowych. I rozpoczęły. Rakiety same się rozbroiły. Działa obróciły lufy do ścian. Meshi poszły na przegląd. A systemy zarządzania polem bitwy zaczęły szukać instrukcji obsługi. Imperium skapitulowało. Ale nie z braku sił. Z braku cierpliwości do awarii. Borys stanął na tarasie głównego rdzenia Waltor i spojrzał w niebo. Wokół niego stały droidy, które sam naprawił i które uznały go za głównego kontrolera. I tak to się robi, westchnął. Bez armat, bez bohaterstwa. Po prostu zrób to sam. W tym momencie z wnętrza Grażyny 2.0 rozległ się głos syntezatora. Panie Borysie, czy zakończyliśmy już serwis? Jeszcze nie. Został mi jeden przewód. Jaki? Borys uśmiechnął się. Ten, co łączy logikę z rozumem. Najcieńszy. Najłatwiej go przeciąć. Rozdział kończy się, gdy przedstawiciele dawnych kolonii, dotąd podporządkowanych imperium, zjawiają się na Waltor, by podpisać deklarację niezależności. A na samym dole, na terminalu serwisowym, ktoś zostawił notkę. Naprawione prowizorycznie. Trzyma się, dopóki ktoś nie dotknie.
BS. Ten, który miał tylko klucz i nieograniczoną cierpliwość do głupoty. Waltor, niegdyś niedostępna twierdza Imperium Tyrkan, zmieniła się w gigantyczną stację serwisową. Po Borysie Świdrze pozostał tylko porządek, stos schematów technicznych i kilkanaście ostrzeżeń samonaprawczych, które uruchamiały się automatycznie przy każdym błędzie logicznym systemu. Oficjalnie wojna się skończyła. Unia Ludzi przyjęła kapitulację Imperium. Nieoficjalnie galaktyka zamarła w zdumieniu, gdy zrozumiała, że najpotężniejszą bronią w dziejach nie była bomba, nie był myśliwiec. Był mechanik z Nowej Warszawy, który wściekał się, gdy ktoś mu grzebał w kablach bez pozwolenia. Przedstawiciele Rady Galaktycznej zjawili się na Rawok 3, by wręczyć Borysowi najwyższe odznaczenie, Order Obrony Wszechświata, przyznawany raz na tysiąclecie. Wydrukowali specjalny dyplom. Przyleciały kamery. Generałowie stali w szyku. Tłumy wiwatowały. Ale Borysa nie było. Siedział w swoim warsztacie. Grażyna 2.0 miała otwarte wnętrze i rozłożone panele. Wiesia czyściła jej czujniki. Książę leżał na boku i symulował awarię, żeby uniknąć pracy. Borys siedział na skrzynce z narzędziami, z kluczem w jednej dłoni i śrubokrętem w drugiej. Panie Świder, odezwał się przedstawiciel Rady. Przyszliśmy, by oddać panu cześć. Cała galaktyka mówi dziś o pańskim czynie. Ja nic nie zrobiłem, burknął. Tylko poskręcałem to, co inni rozwalili. Uratował pan miliony istnień. Powstrzymał pan wojnę. Nie było wojny. Był bałagan. I jak to w życiu, jak nikt nie chce się pochylić, to trzeba się samemu schylić i posprzątać. Ale to przecież akt bohaterstwa. Borys spojrzał mu w oczy. Bohater to ten, kto nie musi udowadniać, że miał rację. Zamiast przyjąć medal, Borys wrócił do warsztatu i zamknął drzwi. Na kłamce zawiesił stary kawałek metalu, na którym własnoręcznie wyrył. Nie dotykać. Działa. Wieczorem, gdy wszyscy już odeszli, pod jego warsztat przyszedł chłopak. Młody, najwyżej 15-letni. Miał przy sobie stary, zniszczony moduł generatora. Panie Borysie, zapytał nieśmiało. To się zepsuło. Wiem, że pan nie lubi dzieci. Ale nikt inny nie potrafi tego naprawić. Borys spojrzał na urządzenie. Potem na chłopaka. Potem na Grażynę, która rozgrzewała swoje czujniki. Westchnął. Wejdź. Przez następne dni przez warsztat przewinęło się więcej ludzi niż przez wszystkie ambasady Rady razem wzięte. Nie przychodzili po splendor. Przychodzili z uszkodzonymi czujnikami, popsutymi robotami, sypiącymi się systemami nawigacyjnymi. A Borys naprawiał. Czasem klał. Czasem rzucał narzędziami. Ale naprawiał. W końcu ktoś zapytał. Dlaczego pan to robi? Mógłby pan żyć jak król.
Borys tylko wzruszył ramionami. Król nie zna się na lutowaniu. A ja nie potrafię nic nie robić, jak coś bzyczy nie tak. Ostatnia scena. Kamera cofa się, pokazując Rawok 3 z góry. Zamiast wojskowych fortów, stacje techniczne. Zamiast baz, szkoły inżynierii. W centrum, warsztat z napisem Świder Service. Bez protokołu. Bez durnoty. Tylko skutecznie. A z głośnika starego systemu komunikacyjnego leci cichy głos Borysa. Jeśli coś nie działa, napraw. Jeśli nie potrafisz, zapytaj. A jeśli zniszczyłeś, to nie zaczynaj wojny. Zacznij od klucza.